Wbijam właśnie do poznańskiego salonu V-CRUISER, ponieważ przyjechał tutaj motocykl jedyny w Polsce, którego można pomacać i zobaczyć na żywo. A jaki? Moto Morini X-CAPE 1200.
Czynię honory?
Za ten piękny dźwięk oczywiście odpowiada wydech, ale również silnik V2 o pojemności 1187 cm3, niecałe 130 koni i okolice 105-106 Newtów. Po kołach widać, że jest to bardziej motocykl szosowy, ale mimo wszystko z nutką adventure. Płyta pod silnik również jest w standardzie i element, który znajdziemy z tyłu, czyli centralka, coś co jest bardzo ważne w przypadku motocykli turystycznych, również jest w standardzie.
Podoba mi się ta Włoszka, jest bardzo dobrze i wiem, że usiądziemy na niej pierwsi w Polsce.
Miejmy taką nadzieję, więc czekamy na jazdy testowe, a wy czekajcie na odcinek z tych testów.